W dzisiejszym odcinku o największym skandalu ostatnich miesięcy. Czy Małgorzata Herde okradła swoje podopieczne? Najbardziej perfekcyjny romans otworzy przed wami swoje tajemnice oraz najbardziej kontrowersyjna celebrytka naszego kraju, czyli polska Angelina, opowie o swoich przygodach z perfekcyjnym panem łoża. To wszystko i wiele, wiele więcej już za chwilę w programie Afera na dywaniku.
Po zimowej przerwie witajcie w kolejnym odcinku Afery na dywaniku. W dzisiejszym odcinku kolejna porcja plot, o których wiedzą wszyscy, a podobno nikt nie czyta. Wiadomo.
Jest modelką znaną m.in. z sesji do magazynu CKM. Jej uroda porównywana jest do urody hollywoodzkiej aktorki Angeliny Jolie, stąd też jej pseudonim. Plotkarskie media plotkują ostatnio o romansie Agnieszki z byłym piłkarzem Radosławem Majdanem. Ona sama twierdzi, że łączy ich tylko seks.
Jest dzisiaj z nami Agnieszka Orzechowska, znana szerzej jako Polska Angelina. Witaj, Agnieszko.
Cześć.
Na początek zajmę się tematem operacji plastycznych. Powiedz, co poprawiłaś, żeby upodobnić się do swojej idolki Angeliny Jolie?
Boże, przecież ja jestem naturalna, nie widzisz tego? Weź nie rób ze mnie wariatki jakieś. <laughs>
Czy aby na pewno?
A nie widać? No może cycki sobie kiedyś zrobiłam. A tak to jestem cała taka fajna, naturalna. Fantastic plastic.
Może powiedz, co myślisz na temat Dody. Doda również twierdzi, że nic sobie nie poprawiała, że jest w 100% naturalny.
O Boże, a kto to jest Doda?
Na pewno nie wiesz, w końcu razem imprezowaliście.
Jezu, no miała wiele blondynek, ale nie przypomniałam sobie o imieniu Doda.
Opowiedz o swoich początkach w showbiznesie. Jak oceniasz polski showbiznes w danym momencie?
Tragedia, masakra. Po prostu polski show biznes jest tragedia. To są duże plecy, musisz mieć plecy albo być armią jednoosobową. Na co ja stawiam, bo nią jestem i nikogo nie potrzebuję, żeby się lansować.
Nie potrzebujesz absolutnie nikogo?
Absolutnie nikogo.
Jesteś samowystarczalna.
Tak, wszystko muszę robić sama. Niestety, takie życie, life is brutal.
Chciałem zadać Ci teraz pytanie, które nurtuje chyba nas wszystkich. Jak oceniasz związek Małgorzaty Rozenek i Radka Majdana?
Krótkometrażowy seks.
Myślisz, że tylko tyle?
Tylko tyle.
Ciebie też z nim coś łączyło w końcu.
Tak, byłam na kolanach.
Jak wspominasz tamte czasy?
W kiblu.
Może jakieś pikantne szczegóły?
<laughs> No way, I hate you.
Tym skandalem żyje obecnie cała Polska. Była już menadżerka gwiazd Małgorzata Herde została oskarżona przez media o przywłaszczenie sobie sporej sumy pieniędzy z honorariów swoich podopiecznych. Z najsłynniejszej obecnie menadżerki zrezygnowały m.in. Edyta Górniak, Aleksandra Kwaśniewska czy Karolina Malinowska.
Plotkarskie media twierdzą, że suma, jaką winna swoim byłym już pracodawczyniom, sięga nawet miliona złotych. Tymczasem na Instagramie pani Herde pojawiają się coraz to nowe zdjęcia z ekskluzywnego pobytu w Paryżu, gdzie obecnie przebywa.
Tymczasem najsłynniejszy romans ostatnich miesięcy, czyli perfekcyjny on i perfekcyjna ona, czyli Radosław Majdan i Małgorzata Rozenek już nie kryją się ze swoimi uczuciami, ukazując je odważnie w sferze publicznej. Niedawno mogliśmy przeczytać o burzliwej nocy zakochanych w apartamencie Małgorzaty. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że jest on połączony z mieszkaniem jej byłego męża, Jacka Rozenka. Myślicie, że przykładał szklankę do ściany? Doda podobno obgryza wargi z zazdrości, a sielanka trwa nadal. Czy wróżycie im przyszłość? Podobno Radek zmienia kobiety jak rękawiczki. Białe rękawiczki.
Mimo wszystko najgłośniejszym niuansem ostatnich dni jest pobicie Agnieszki Szulim przez Dodę. Gwiazdy mocno poszarpały się na imprezie po gali Niegrzeczni, gdzie obydwie gościły. W sieci pojawiły się również zdjęcia pobitej prezenterki. Czy wy również uważacie, że bicie kogoś jest aktem desperacji? Czy może Doda miała rację, podnosząc rękę na Agnieszkę Szulim? Opiniami dzielcie się na naszym facebookowym profilu.
Jak podają nasze plotkarskie źródła, najsłynniejszy polski showman Kuba Wojewódzki podobno łysieje. Ujawniony przez Tomasza Lisa fakt, że przed każdą sesją Kuba Wojewódzki umawia się ze stylistą fryzur, wywołał lawinę spekulacji w plotkarskich mediach. Super Express twierdzi natomiast, że Wojewódzki tapiruje włosy i pryska specjalnym zakrywającym łysinę sprayem. Podczas niedawnej prezentacji ramówki TVN-u koledzy Kuby po fachu nie szczędzili sobie wobec niego uszczypliwości. A my pytamy po co? Czy nie lepiej zestarzeć się z honorem? Najsłynniejsza polska restauratorka Magda Gessler ma znowu kłopoty, a to za sprawą kolejnego niezadowolonego uczestnika jej programu, który zarzuca jej chamstwo i ordynarne zachowanie na antenie. W jednym z odcinków kontrowersyjnego programu Gessler kazała zjeść całej obsłudze zgniłe ogórki, które chciano zaserwować gościom. Restauratorka nawrzeszczała na obsługę, krzycząc, cytuję, wpierdalać mi te ogórki. Swoją drogą myślę, że to fajny tekst na jakiś mem. I taka to ci afera. Plany i próby powstania kolejnej edycji Tańca z Gwiazdami, jak wiecie, trwają już od bardzo dawna. Tak naprawdę rozpoczęły się teraz dopiero na poważnie po tym, jak pełen format przy pomocy luki prawnej przejęła telewizja Polsat. Zmieniło się nie tylko jury programu, ale i również jego logo. Mam dla Was pełną listę uczestników nowej edycji. Sami zobaczcie. W najnowszej edycji Tańca z Gwiazdami zobaczymy znaną z olbrzymiego biustu, a podobno również znaną dziennikarkę Katarzynę Szostak, Miss Euro z prawdziwego zdarzenia wraz ze swoimi miseczkami Natalię Siwiec, gwiazdę jednego serialu znaną również jako matka swoich dzieci Anetę Zając, Mariusza Czerkawskiego, najsłynniejszego polskiego hokeistę, Rafała Brzozowskiego, znanego z skrzętnego ukrywania swojej dziewczyny, z którą w ostateczności pokazał się na okładce, uwaga, przyjaciółki, Joannę Moro, która myślała, że jest nowym wcieleniem Anny German, niestety przeliczyła się i zafałszowała na festiwalu w Opolu. Jacka Rozenka, Teraz już byłego perfekcyjnego pana domu, Violettę Arlak, kolejną gwiazdę jednego serialu, wiadomo której stacji, Piotra Guszko, polskiego sportowca nieznanego szerszej publiczności, Dawida Kwiatkowskiego, ulubieńca polskiej młodzieży, znanego również jako polski Justin Bieber oraz Klaudię Halejcio. A kim ona jest? Tego nawet sam Bóg nie wie. Powyższa lista pochodzi z jednego z podrzędnych serwisów plotkarskich, więc nawet nie myślcie o tym, aby brać ją na poważnie, ale cóż, podobno w każdej plotce znajdzie się ziarnko prawdy.
Hit Nataszy Urbańskiej pod tytułem Rolowanie znają chyba wszyscy. Wraz z utworem Filiżanka autorstwa Michała Wiśniewskiego walczył o tytuł internetowej żenady początku tego roku. Niski poziom obydwu muzycznych propozycji był z pewnością na tyle porównywalny, że powstała do niego nawet wspólna parodia autorstwa Cezika. Podobną żenadą okazało się wideo zamieszczone w internecie przez Michała Szpaka, na którym zostały zawarte dość oryginalne życzenia urodzinowe dla siostry Martyny. Młody artysta wije się w nim śpiewając.
I wish you sex. I wish you more sex. I wish you more satisfaction.
Film momentalnie stał się jednym z najczęściej odtwarzanych w polskiej sieci.
I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się już wkrótce w kolejnym pełnym celebrytów, afer i skandali programie. Do zobaczenia!
Zaglądajcie na naszą stronę na Facebooku oraz stronę internetową telewizji.